Ketuvim, Pisma, Ruth, rozdział 3, 1. I rzekła raz do niej Naemi, świekra jej: Córko moja, czyż nie powinnam wystarać się dla ciebie o miejsce wypoczynku, gdzie by ci dobrze było? 2. Otóż Boaz, którego dziewek się trzymałaś, jest wszak powinowatym naszym. Przewiewa on właśnie dzisiejszej nocy tok jęczmienia swego. Czy umyj się tedy i namaść i włóż najpiękniejsze szaty na siebie, a zajdź na tok. Ale nie daj się owemu mężowi poznać, póki jeść i pić nie przestanie. 4. Następnie zaś, gdy na spoczynek się uda, zmiarkujesz sobie miejsce, gdzie się położy, i pójdziesz i odkryjesz miejsce u stóp jego i położysz się. Powie ci on wtedy, co czynić należy. 5. I rzekła do niej: Cokolwiek mi każesz, uczynię. 6. Po czym zeszła na tok i uczyniła ściśle tak, jak kazała jej świekra jej. 7. Gdy tedy zjadłszy i wypiwszy, Boaz dobrej był myśli i poszedł, aby za brogiem się położyć. Poszła i ona po cichu, a odkrywszy miejsce u stóp jego, położyła się. 8. Ale o północy uląkł się ów mąż, a gdy się wychylił, okazało się, że kobieta leży u stóp jego. 9. I zawołał: Któżeś ty? I odpowiedziała: Jam Rut, służebnica twoja. Rozpostrzyj skrzydło twoje nad służebnicą twoją, ponieważ służy ci prawo odkupu. 10. I rzekł: Błogosławionaś ty od Jahwe, córko moja. Tę ostatnią miłość stwierdziłaś piękniej niż poprzednią, nie ubiegając się za młodzieńcami, bądź biednymi, bądź bogatymi. 11. Przeto teraz, córko moja, nie obawiaj się. Wszystko, cokolwiek mi powiesz, uczynię dla ciebie. Wie bowiem cały zbór ludu mojego, żeś kobietą dzielną. 12. Ale jakkolwiek prawdą jest, żem powinowaty krwi, to istnieje jednak powinowaty bliższy ode mnie. 13. Zostańże tej nocy, jeżeli cię z rana okupi, dobrze, niechaj to uczyni. Jeżeli by cię wszakże okupić się wzbraniał, wtedy żyw Jahwe, że ja cię okupię z Śpijże tu od rana do rana. 14. I tak leżała u stóp jego aż do rana, po czym wstała, zanim jeszcze jeden drugiego mógł rozpoznać. Myślał bowiem, niechaj się nikt nie dowie, że była ta niewiasta na toku. 15. Nadto rzekł: podaj chustkę, którą masz na sobie, i potrzymaj ją. I potrzymała ją. On zaś odmierzył jej 6 miar jęczmienia i włożył na nią. I udał się do miasta. 16. A gdy przybyła do świekry swojej, ta rzekła do niej: jakże z tobą, córko moja? I opowiedziała jej wszystko, co ów mąż jej uczynił. 17. I dodała: 6 miar tych jęczmienia dał mi on. Rzekł bowiem do mnie: nie powinnaś z próżną dłonią przyjść do świekry swojej. 18. Wtedy rzekła: zachowuj się spokojnie, córko moja, pokąd wiedzieć nie będziesz jej, jak sprawa ta wypadnie. Albowiem mąż ten nie spocznie, póki dzisiaj jeszcze sprawy tej nie zakończy.